Fizyka, matura majowa 2021, poziom rozszerzony. Zadanie szóste. Dwie identyczne diody D1 i D2 oraz dwa oporniki R1 i R2 o wartościach 20 i 30 ohmów podłączono do zacisków A i B prądnicy. Ta prądnica wytwarza napięcie przemienne zmieniające się w czasie sinusoidalnie z częstotliwością 25 Hz. A maksymalna wartość, jaką osiąga napięcie między zaciskami, czyli między A i B, jest równa 6 V. W kolejnych zadaniach 6.1, 6.2 przyjmij, że każda dioda podczas przepływu prądu elektrycznego w jedną stronę ma opór równy 0, a w drugą stronę jej opór jest nieskończenie duży. Polecenie 6.1. W chwili T0 równej 0 napięcie w obwodzie jest równe 0. W pierwszej połowie okresu zmian napięcia, licząc od chwili 0, na zacisku A prądnicy tu jest potencjał dodatni plus, a na zacisku B jest potencjał ujemny minus. Przyjmij konwencję, że gdy prąd w obwodzie zewnętrznym dołączonym do prądnicy płynie od A do B, to jego natężenie jest dodatnie, a gdy płynie od B do A, to natężenie jest ujemne. W układach współrzędnych na rysunkach pierwszym i drugim narysuj wykresy zależności natężeń prądów przepływających odpowiednio przez opór R1 oraz R2 od czasu. Wykresy narysuj dla przedziału od chwili początkowej równej 0 do końcowej 0,1 sekundy. Uwzględnij właściwe wartości amplitudy natężeń prądów oraz okresu ich zmian. Rysunek pierwszy dotyczy prądu płynącego przez opornik R1, a rysunek drugi, który wykonasz, będzie dotyczył prądu płynącego przez opornik R2. Gdy z prądnicy jest podawane napięcie do obwodu, tak jak to przedstawia rysunek, czyli w punkcie A jest potencjał dodatni, a w punkcie B jest ujemny, to z punktu A wypływa prąd I1 i ten prąd napotyka na swojej drodze węzeł, chciałby się podzielić. Ale zwróćmy uwagę na to, że dioda D2 jest podłączona w tym momencie w kierunku zaporowym. Jej opór jest nieskończenie wielki. Prąd I2, czyli przez opór R2, nie płynie, jest równy 0. Cały prąd I1 płynie przez opór R1 i diodę D1.
Znając częstotliwość drgań prądu, znajdujemy jej okres tego prądu. 0,04 sekundy. Zwróć więc uwagę na to, że od 0 do 0,04 sekundy musi się zmieścić cała sinusoida dotycząca drgań prądu podawanego przez prądnicę. Ponadto, znając R1 i znając maksymalną wartość napięcia, znajdujemy maksymalną wartość natężenia prądu, który będzie w tym obwodzie płynął wówczas 0,3 ampera. 0,3 ampera to jest tu wartość. Czyli zobacz, w pierwszej połówce okresu, kiedy mamy taki układ potencjałów, tu natężenie prądu wzrośnie do 0,3 i zmaleje do zera. A co potem się dzieje? A potem jest sytuacja taka. Potencjał plus jest w punkcie B, a ujemny w punkcie A. I znowu wypływa prąd do węzła, chce się podzielić, ale przez D1 nie może przepłynąć z tego powodu, że ona w tej chwili jest podłączona w kierunku zaporowym. Jej opór jest nieskończenie wielki, czyli I1, prąd płynący przez opór R1 jest równy 0, cały prąd przepływa przez diodę D2. Zatem z tego, co powiedziałem, w drugiej połówce okresu przez pierwszy opór R1 prąd nie płynie, jest równy 0. No to potem się powtarza sytuacja. Znajdujemy maksymalną wartość natężenia płynącego przez obwód przy tym połączeniu, kiedy plus jest na B, a minus jest na A. I jak to teraz wygląda? No przecież jak w pierwszej sytuacji prąd elektryczny przepływał przez pół okresu przez diodę D1, to przez diodę D2 prąd nie przepływał. Ale po zmianie, po upływie czasu równego połowie okresu następuje przepływ prądu przez diodę D2, ale zwróć uwagę na to, że prąd wypływający w drugim przypadku jest to prąd płynący od B do A, a w pierwszym przypadku był to prąd od A do B. Zatem w stosunku do pierwszego wykresu drugi będzie się różnił tym, że połówki sinusoidy będą znajdowały się poniżej punktu 0, jeśli chodzi o natężenie prądu elektrycznego.
No i polecenie 6.2. Oblicz ciepło wydzielone w całym obwodzie, to znaczy na obu opornikach, łącznie w czasie 10 sekund działania prądnicy. Przyjmij, że w chwili początkowej napięcie jest równe 0. Wyjaśnijmy sobie, o co chodzi z tym ciepłem. Otóż w każdym obwodzie, niezależnie czy w obwodzie elektrycznym, niezależnie czy to dotyczy prądu stałego, czy prądu przemiennego, prąd elektryczny płynąc niesie ze sobą energię. Jest to energia elektryczna elektronów. I te elektrony, kiedy wpływają do przewodnika w wyniku różnych tam procesów, przemieniają niesioną energię elektryczną na energię wewnętrzną. Ich energia elektryczna maleje, a wewnętrzna drutów rośnie. Wzrost energii wewnętrznej, niezależnie od tego, w jaki sposób on powstał, powoduje wzrost temperatury. Rośnie temperatura drutów, ale pamiętaj, nie w wyniku pobrania ciepła, tylko w wyniku przemiany energii elektrycznej na energię wewnętrzną. Jeśli wzrosła temperatura drutów w stosunku do otoczenia, to teraz się dzieje przekazywanie energii wewnętrznej od drutów do otoczenia. I ta energia wewnętrzna, która zostanie przekazana od drutów do otoczenia, jest to właśnie to ciepło, które mamy obliczyć. Sumując, w naszym przypadku ciepło, o którym mówi autor, jest równe pracy, jaka została wykonana przez prąd elektryczny, bo ona jest równa zmianie energii elektrycznej, ta jest równa zmianie energii wewnętrznej, a potem dopiero zostało to ciepło oddane. I przypomnijmy sobie, że w przypadku prądu przemiennego praca wykonana, która tutaj będzie równa ciepłu, które zostało oddane do otoczenia, jest iloczynem napięcia skutecznego, natężenia skutecznego i czasu. Napięcie i natężenie skuteczne to wartości maksymalne tych wielkości dzielone przez pierwiastek 2. No i teraz w naszym przypadku, jak to wygląda? Otóż to ciepło oddane jest równe liczbie pełnych okresów w ciągu 10 sekund razy w nawiasie najpierw ciepło oddane podczas pierwszego półokresu, kiedy natężenie prądu maksymalne jest I1 max, a potem w ciągu drugiego półokresu, czyli gdy natężenie maksymalne jest I max 2.
Korzystam z tego wzoru, który tutaj wcześniej napisałem. No to zobacz, teraz podstawiam n liczbę pełnych okresów w 10 sekundach jako stosunek całego czasu 10 sekund do okresu jednej sinusoidy. Otrzymuję taką zależność. No to oczywiście okresy upraszczamy. Otrzymujemy coś takiego. Po podstawieniu danych znajdujemy, że jest to 7,5 Joula.